Dzień dobry, cześć, siemano. Dzisiaj na testach nowość od Laresar. Mamy tu dokładnie model V jedenaście, czyli następcę X jedenaście, no bo moim zdaniem X jedenaście to aktualnie najlepszy wybór, jeżeli chodzi o te odkurzacze w granicach czterysta do pięciuset złotych. A teraz mamy nową V jedenaście, która ma być mocniejsza. E, mamy tutaj na papierze sześćset pięćdziesiąt watów mocy i siedemdziesiąt pięć tysięcy paskali moc ssania. Sprawdźmy, co tutaj dostajemy w środku. Oczywiście teraz ten odkurzacz jest w promocjach na AliExpress, więc można go kupić za jakieś czterysta trzydzieści złotych, jeżeli się nie mylę, z kuponami, ale oczywiście linki i kupony znajdziecie w opisie pod filmem. A tutaj na start w zestawie mamy kołki do montażu uchwytu, który gdzieś tam pewnie dalej będzie. No i tutaj jest papierologia. W papierologii, jeżeli się nie mylę, to wcześniej mieliśmy polski, tutaj tak samo polski jest pod koniec, więc jeżeli chcecie poczytać sobie informacje o budowie, o tym, jak korzystać z tego urządzenia, to wszystko tutaj w naszym języku znajdziecie. To odkładamy na bok i teraz sprawdźmy, co tutaj mamy w zestawie. Na start widzę jest czyścik. Czyścik jest do turboszczotki, ogólnie do tych szczotek. Mamy tutaj włosie z jednej strony, a z drugiej strony nożyk, tak aby wygarniać tutaj i wyczyścić włosy, które będą gdzieś tam zalegały. Dalej jest końcówka z włosiem. Jest to w sumie nowość. Takich końcówek przy poprzednich odkurzaczach nie było. W sumie nie wiem, do czego miałoby to mieć zastosowanie. Pewnie gdzieś do jakichś tam szczelin. Mamy tutaj włosie, tutaj mamy trochę twardszego materiału, może przy jakichś dywanach. Sprawdzimy. Jest pierwsza końcówka. Dalej mamy końcówkę szczelinową podłużną. Tutaj już ona nie ma żadnego włosia. Przy V siedem, jeżeli się nie mylę, tutaj mieliśmy jeszcze wysuwane włosie. Tutaj mamy samą końcówkę w ten sposób. Dalej jest rura z możliwością regulacji i tutaj rurę przyciskamy na dole i ona nam się wtedy rozsuwa. Po rozsunięciu mamy gdzieś około metra. W ten sposób możemy ją złożyć. No i idziemy dalej. Tutaj pod tymi zabezpieczeniami musimy wyciągnąć turboszczotkę. Tak, właśnie tutaj mamy samą turboszczotkę, ale powiem Wam ogólnie, że takie pierwsze wrażenia to, że te plastiki są mocniejsze, jakieś trwalsze, więc no, widać, że tutaj chyba Laresar się uczy i daje nam coraz lepszą jakość. Jeżeli chodzi o samą turboszczotkę, to mamy kółeczka, Możemy łatwo manewrować tą szczotką. Tutaj jest szczotka w kształcie V, no i na zmianę mamy miękkie włosie, tutaj trochę twardszego. Ogólnie sama szczotka wydaje mi się, że jest niemalże taka sama jak w V siedem. Tutaj mamy blokadę do wyciągnięcia tej szczotki. Przekręcamy to i wtedy możemy samą szczotkę wyciągać do czyszczenia. W dalszej części mamy jeszcze samą ładowarkę. Ładowarka jest oczywiście na złącza europejskie. Tutaj mamy z taką końcówką. Dalej jest bateria. Bateria też tutaj trochę urosła w porównaniu do poprzednich modeli. Tutaj mamy pojemność cztery tysiące miliamperogodzin. Zobaczymy, jak ona będzie się sprawdzała. Producent deklaruje dziewięćdziesiąt minut pracy, ale w to wątpię. Jakieś tam czterdzieści pięć będzie nam gdzieś się udało osiągnąć. No i poza samym odkurzaczem jest tutaj jeszcze baza. O, i są jeszcze filtry. Mamy tutaj dwie gąbki czarne oraz dwa filtry HEPA, a sama baza, o, tutaj już widzę, że jest opcja doładowania, więc fajnie, tak jak było w V siedem, tego mi brakowało w X jedenaście. Ostatnio testowałem tego Buturę V C dziewięćdziesiąt, on też ma bazę, gdzie możemy od razu ładować urządzenie. No i tutaj właśnie jest tak samo. Przykręcamy to sobie do ściany z tej strony. Tutaj mamy złącze do ładowania, więc tutaj wpinamy ładowarkę i wtedy po odkładaniu odkurzacza będzie on się automatycznie ładował. No i tutaj z dołu mamy jeszcze miejsce na końcówki. Końcówkę bierzemy sobie tutaj, wpinamy, no i wtedy one nam nie latają, tylko mamy wszystko fajnie w jednej bazie odłożone. No dobra, przejdźmy już do samego odkurzacza. Zmienił się trochę jego wygląd. Jest teraz, że tak powiem, mniej Dysonowy. Jest szary z złotymi zdobieniami. Baterię tutaj wpinamy do dołu, fajnie wklikuje. No i jeżeli chodzi o budowę, no to jest ona bardziej zbliżona do V siedem niż do X jedenaście. X jedenaście ma trochę tutaj niżej rurę, więc w X jedenaście, tak jak mówiłem, wygodniej się trzyma ten odkurzacz, chociaż tutaj też ten środek ciężkości leży trochę inaczej niż w V siedem. V siedem ma tą część górną jakąś cięższą, ale to oczywiście jeszcze będziemy sprawdzać, będziemy porównywać te odkurzacze. Na razie to są takie pierwsze wrażenia. I tutaj widzę, że mamy przycisk do zbiornika, czyli możemy ten zbiornik całkowicie odłączyć. Tu mamy ten filtr jeden czarny, tutaj jest drugi filtr HEPA, możemy go sobie tu wyciągać, więc w razie gdyby się zabrudził, najpierw można go po prostu przeczyścić, wytrzepać, a później jak coś, no to mamy te filtry też zapasowe. Sam zbiornik możemy rozbierać do czyszczenia. Standardowo mamy tutaj przycisk zwalniający blokadę, no i tutaj wysypują nam się śmieci, no ale jeżeli tutaj nam się zapcha, no to mamy jeszcze opcję wyciągnięcia tutaj tej góry. Ona na początku chodzi trochę topornie, ale możemy całość tutaj wyciągnąć i wszystko sobie wygodnie wyczyścić. Do uruchomienia odkurzacza mamy tutaj przycisk i jednym kliknięciem podświetla nam się ekran. Ekran wskazuje procent baterii. Jest on dotykowy, więc tutaj możemy zmienić tryby pomiędzy jedynką, dwójką i trójką. Teraz przejdźmy do złożenia już odkurzacza, tak jak on powinien wyglądać. Wciskamy tutaj przedłużkę z rurą, no i turboszczotkę. Odkurzacz już jest w zasadzie gotowy. Rozkładamy jeszcze tą rurę na maksa. No i zabieramy się za pierwsze próbne odkurzanie. Standardowo mamy przygotowany zestaw brudów. Mamy tu płatki owsiane, płatki śniadaniowe oraz trochę mąki. No i odpalamy, zobaczymy na początku, jak na tym trybie pośrednim sobie poradzi. W zasadzie pierwszy przejazd, nie ma tutaj żadnego śladu. To, co od razu zauważyłem, to co już wspomniałem też wcześniej, mamy tutaj lepszą jakość wykonania. No i jeżeli chodzi o sprzątanie na powierzchniach twardych, nawet na tym trybie drugim bez problemu mąka czy inne zanieczyszczenia są szybko zbierane. No i tutaj też yy, fajnie, że świeci nam światło na kolor zielony, coś podobnego jak mamy w Dysonach, więc jest to wygodne i dobrze doświetla nam zanieczyszczenia. Teraz jeszcze dywan ze średnim włosiem. Tutaj również na początku spróbujmy od dwójki tego pośredniego trybu. Pierwszy przejazd w jedną stronę widzimy, że tutaj płatków trochę zostało. Mąka nie jest idealnie zebrana. Cofamy. No ale tutaj już po takim przejeździe praktycznie zostało wszystko bez problemu zebrane. A włączmy sobie jeszcze trójkę, zobaczymy tą maksymalną moc. No teraz już głośno się zwiększa.
Tutaj jeżeli chodzi o płatki, jest lepiej, chociaż tak no powrót jeszcze jest wymagany, wtedy też lepiej jest zbierana mąka. No i dokończmy sobie odkurzanie. Czuć trochę tą większą moc, ale to nie jest jakaś przepaść w porównaniu do X jedenaście. No i po chwili mamy już wyczyszczony cały dywan. No i powiem Wam, że czuć tą większą moc, chociaż no nie jest to wielka różnica w porównaniu do X jedenaście, no ale jednak jakościowo, jak na pierwsze wrażenia, jest lepiej. Mamy tutaj no, delikatnie większą moc, więc no ciekawie, ciekawie się zapowiada ta V jedenaście. Może to być nowy lider do pięciuset złotych, konkurent dla Buture. Buture mamy też sześćset pięćdziesiąt watów, tylko tam jest niby sześćdziesiąt pięć tysięcy paskali, tutaj mamy siedemdziesiąt pięć tysięcy. Ja zabieram się za testy tego odkurzacza. Wy, jeżeli jesteście nim zainteresowani, no to linki, kupon zamieszczam Wam w opisie, no bo teraz jest w dobrej cenie, pewnie niedługo ta cena może delikatnie wzrosnąć, bo no wiadomo, jest na razie nowość, więc Chińczycy też chcą sprzedać go dużo. Fajnie, że jest on wysyłany z polskiego magazynu, więc możecie go dostać w sumie w dwa trzy dni. Jeżeli są jakieś pytania, to śmiało zachęcam do komentowania, postaram się na wszystko odpowiedzieć. Dajcie znać, z którym odkurzaczem byście chcieli, żebym go porównał. Ja zabieram się za testy, no i widzimy się już niedługo. Do następnego. Cześć!